Jest ze mną Tomek Chudzinski, kierownik i przedstawiciel SponsorPay na rynkach wschodnich. Tomku, powiedz nam, jak to wszystko się dla Ciebie zaczęło? Przygoda z internetem, jak doszło do tego, że dziś mieszkasz i pracujesz w Berlinie?
To znaczy po ukończeniu studiów i po wstępnej przygodzie z różnymi innymi firmami yy, zacząłem szukać jakiejś firmy, która byłaby, jakiejś pracy, która byłaby związana yy, z internetem. Yy, Dość szczęśliwie udało mi się natknąć na właśnie na SponsorPay, który w tym momencie był tworzony tutaj w Berlinie, i natknąłem się na ofertę pracy, którą po prostu szukali człowieka, który mógłby dla nich rozkręcić polski rynek. Jako że cały, cała koncepcja, cały, cały model SponsorPay dos- bardzo mi się spodobał, gdyż był związany w, tam, w tamtym okresie z różnego rodzaju grami, które zawsze były bliskie mojemu sercu. Jednym słowem podchwyciłem temat i udało mi się, udało mi się dostać, to znaczy zakwalifikować na jakąś rozmowę kwalifikacyjną i tak oto jestem.
Jak długo już pracujesz dla SponsorPay?
Jest to już od początku zeszłego roku, czyli już rok i siedem miesięcy.
Czym właściwie jest SponsorPay i jak działa?
SponsorPay, żeby opisać w kilku słowach, musiałbym chyba zacząć od tego, że SponsorPay jest platformą, która umożliwia y, wydawcom płatnego kontentu monetyzację swoich użytkowników, a z drugiej strony jest to platforma reklamowa, która umożliwia reklamodawcom dotarcie do użytkowników tych aplikacji.
E, SponsorPay w Polsce. E, jak długo już działacie na polskim rynku? Jak oceniłbyś potencjał polskiego rynku internetowego na tle rynków zachodnich?
W SponsorPay, jeżeli chodzi o Polskę, to działamy już od ponad roku. Na początku, na początku był to, jest to jeden z wielu rynków, na którym nie mieliśmy ani za dużego zasięgu, ani na którym nie osiągaliśmy zbyt satysfakcjonujących wyników. Jednakże wraz z upływem czasu Polska stała się jednym z najbardziej dynamicznych rynków dla SponsorPay. Na pewno w top trzy najszybciej rozwijających się rynków globalnie. No, obecnie myślę, że udało nam się awansować do pierwszej ligi. Ma to, ma to, ma to związek głównie z rozwojem całego performance marketingu w Polsce, tak samo jak z rozwojem social media i, i, i całej dziedziny gier internetowych. Jest to temat, który w przeciągu ostatniego roku, półtora roku yy, był, był, był bardzo rozwojowy i myślę, że Wykorzystując, wykorzystując dobry moment, możemy sprawić, że w przeciągu kolejnego pół roku, siedmiu miesięcy będziemy w stanie stać się jednym z ważniejszych rynków yy, dla SponsorPay.
Plan na przyszłość. Czego możemy się spodziewać po SponsorPay w niedalekiej przyszłości?
Yy, planów mamy dużo. Kwestia, kwestia, która nam się uda zrealizować. Myślę, że takie najważniejsze plany na najbliższe nadchodzące miesiące to na pewno rozwijanie naszego projektu mobile, znaczy udostępnienie takiej samej platformy na y, urządzenia mobilne, a także y, że tak się wyrażę, pozyskanie nowych wydawców, już niekoniecznie z branży gier, ale na przykład wydawców y, muzyki, na przykład Spotify, y, czy wydawców portali randkowych, to znaczy chcielibyśmy zacząć monetyzować, monetyzować użytkowników nie tylko gier i aplikacji społecznościowych, ale także zrobić krok dalej.
Jakie rady udzieliłbyś polskim startupowcom?
Y, Każdy startupowiec wie najlepiej, co dla niego, co dla niego jest dobre i co jest dobre dla, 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 dla jego projektu, ale jeżeli mógłbym, to na pewno uważam, że najważniejsza jest konsekwencja, to znaczy jasne ustanowienie celów, środków, jak te cele osiągnąć, a także egzekucja. A poza tym uważam, że jak każdy przedsiębiorca powinien być bardzo, każdy, każdy przedsiębiorca powinien być bardzo, bardzo otwarty na różnego rodzaju propozycje, na różnego rodzaju pomysły, które mogą napłynąć z zewnątrz od innych ludzi. Zawsze uważałem, że nie warto zamykać się tylko na swoje pomysły i gdyż, gdyż szczególnie w internecie można bardzo dużo skorzystać po prostu współpracując z ludźmi, którzy już ten sukces osiągnęli albo wiedzą, jak go osiągnąć.
To może na koniec e, ktoś, na kim warto się wzorować w branży internetowej, twoim zdaniem, ktoś, kogo podziwiasz?
Mm, tutaj może nie będę za bardzo oryginalny, ale bardzo imponuje mi człowiek, który tak naprawdę założył SponsorPaya, Janis Ceś. Człowiek niewiele starszy ode mnie, który potrafił yy, z małej firmy zatrudniającej kilka osób, mieszczącej się w jednym pokoju, stworzyć firmę, która obecnie zatrudnia ponad osiemdziesiąt osób, około osiemdziesiąt osób. Posiada biura w trzech krajach na całym świecie i która jest, można powiedzieć, już na pewno najsilniejszą firmą tego typu w Europie i jednym z liczących się graczy na całym świecie. I miałem możliwość obserwowania tego, jak ta firma rozrastała się tak naprawdę od samego początku i elastyczność, a także konsekwencja w dążeniu do swoich celów, którą, którą prezentował Janis, była naprawdę godna podziwu.
Moim gościem był Tomek Chudzinski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.